Dzisiaj dzień dobry mówimy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Bzowie. Jesteśmy niedaleko Zawiercia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jednostka w Bzowie to jednostka, która działa bardzo prężnie.
Zgadza się.
Jeździcie do czego?
Do różnych zdarzeń tak naprawdę. Mamy samochód jeden terenowy, który na pewno bardzo się sprawdza przy poszukiwaniach i mamy też jako jedna z trzech jednostek prowadzimy też neutralizację barszczu sosnowskiego.
To roślina, która tu na terenie Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej występuje. Roślina no, groźna i to taka, która może doprowadzić nawet do śmierci, prawda? Wy jeździcie i wy ją usuwacie.
Tak, usuwamy. Pierw jest ona pryskana, a po tym jak ona uschnie, jest całkowicie usuwana.
Zwykle w tych mniejszych miejscowościach bywa tak, że to całe życie społeczne skupia się wokół straży. Jak to jest w Bzowie?
Straż jest takim motorem napędowym z pewnością miejscowości naszej. Przy naszej straży działa również społecznie utworzony Społeczny Dom Kultury i Rekreacji w Zawierciu Bzowie, jak również jest prowadzona dość profesjonalna liga tenisa stołowego w naszej jednostce. Ochotnicza Straż Pożarna w Zawierciu Bzowie zrzesza na dzień dzisiejszy 50 mężczyzn, jak również przy naszej straży działa zespół Strażak, który zrzesza kilkanaście pań, które dbają o tą część artystyczną bardzo często i też mobilizują nas do pracy i działalności na rzecz lokalnej społeczności, jak również działa młodzieżowa drużyna pożarnicza. Również mamy około 15 członków.
Tradycyjnie, jak w każdy poniedziałek o tej porze, muszę zapytać, skuteczna pobudka to jaka?
Syrena strażacka oczywiście.
Syrenę macie.
Oczywiście mamy bardzo głośną, często nas po prostu budzi i w ciągu kilkudziesięciu sekund jesteśmy już tutaj w remizie, jeśli jest to syrena alarmowa.
No to my dziś alarmowo, jak w każdy poniedziałek, budzimy się prosto z jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej z Bzowa, dzielnicy Zawiercia.